Tutaj jest szansa, tam już zadawane obrażenia, dorzucony jeszcze granat odłamkowy, Bnox nic nie widzi, granaty błyskowe są i teraz Bnox, trzy eliminacja, jedno trafienie, tak, no jeszcze gra na czas, Bnox, ależ teraz przyciągnął z M cztery. Smoke dorzucony, poza tym błyskowej wjazd i też na heady poszli zawodnicy, ale nie z hot dogiem, takie numery nie w tej sytuacji, duale były przygotowane, uruchomione oczywiście, Exist ma defa, już bierze się za rozbrajanie, Fred chyba się tego nie spodziewa, w ogóle nie bierze pod uwagę, że paka może być rozbrojona, musiał jeszcze walczyć z rywalem.
O!
Mieli fulla i pojawiał się jakiś bohater, pojawił się jakiś zawodnik, który faktycznie miał możliwości. Soki, dobra pozycja! Jeszcze kolega do pomocy, ale to Soki i tak trafia. Dwóch na dwóch, znów próbują gracze Impression, sytuacja trudna, wiem o tym doskonale, Soki jest niezwykle mocny, tylko teraz, czy mocny będzie Cherry? Tak, jest eliminacja i wydaje się, że jest też czas, by rozbroić bombę. Impression się nie poddaje, Impression nadal walczy.
Niesamowite, jak taką rundę zwyciężyło Team Impression dziesięć do piętnastu.
Baj mi ten line-up, szedł tak naprawdę z nieruchomym celownikiem, jeszcze tam od skrzyni przy rampie. Przez to dorzucony dobrze Palak, ale walka trwa, jeszcze agresja kapitalnie!
O!
Teraz wyjechał jeden z zawodników.
Koniec ich perspektywa, a teraz agresja pod bombsite'em B, Astral skutecznie. Dwa fragi od niego. Tutaj chwilowo nikogo nie ma, dopiero teraz Emrate połapał się w tym wszystkim, ale znowu Astran, paka leży. Jest oczywiście pod kontrolą gracza Terro, ale Fokus musi się przedostać do bombsite'u. Ten smoke jest nieprzyjemny dla Fokusa. Astran gra na blisko. No i sprytnie Astran raz i czyżby dwa? No nie, jeszcze Anrax powalczy.